Te drzwi są zamknięte. Okej, dobra, jakby. Gdzie ja mam leźć? Gdzie ja mam iść? Dokąd jestem? Dokąd zmierzam? Czy ja mam się cofnąć? Chwila, czy ja teraz mam się cofnąć? Okej, czyli muszę się cofnąć, pójść, wrócić do domu i znaleźć śrubokręt. Wow. Fuj, jestem pewien, że te śmieci leżą tutaj od zamknięcia młyna. O, trash gang. Nic tu nie ma. Szkoła. Nie wiem, przejdę się dookoła wszędzie, bo muszę skądś znaleźć śrubokręt. Gdzie on jest? Nie, gdzie ja mam go zdobyć, nie mam pojęcia. Niewiele mogę tu zrobić w nocy. No, spoko. Nie chciałem. O, that sound kinky. Tutaj też nie ma. Czyli w pizzerii muszę znaleźć śrubokręt. Tylko skąd mam go wziąć? God damn it. O, mogę kota pogłaskać, jak miło. Dobra. O, mogę tutaj wejść. O, stare automaty. Wszystkie automaty z przeszłości nadal tu są. Wygląda na to, że przez lata nieźle się zniszczyły. Żaden nie wygląda na grywalnego. Brakuje im wielu części. Okej. W sensie, podniosłem tam jakąś matrycę. Okej, czegoś tutaj mogłem użyć. Nie wiem co, ale coś mogłem.
Nie masz odpowiedniego przedmiotu, spoko. Kosmiczne głośniki. Dobra, stop. Bo ja zbieram przedmioty, które nie wiem, do czego użyję, a mi zakładam, że miejsce w plecaku się skończy. Portfel taty. Wygląda na to, że tata dał mi ostatniego dolara z zakładu na oposy. Nie ma już pieniędzy, jak kupi lunch. Obiekt z... O! Kiedy w sklepie retro w naszym miasteczku była dostawa i pojawił się nowy robot Mecha Zendrelix, tata obiecał, że zabierze mnie tam, żeby go zobaczyć. Bardzo chciałem go mieć, ale tata nie miał pieniędzy. Ktoś go kupił kilka tygodni później i myślałem, że już nigdy go nie zobaczę. Okazało się, że tata go kupił. Przez wiele tygodni codziennie robił nadgodziny, żeby móc zrobić mi niespodziankę. Byłem taki szczęśliwy. Okej. Memorio. Okej, dobra, szukamy. Dział elektronowe. Te telewizory wydają się super stare. Stare. Dlaczego Jeff je trzyma? To jest zamknięte, dobra. Mam pełno części do jakichś rzeczy. Jest! Dobrze! Co ja naprawiłem? Ta jest gotowa. Usunięto system żetonów na nieograniczoną grę. Wygląda na to, że są tam jeszcze bilety. Cieszę się, że przez lata oglądałem, jak tata naprawia tyle różnych rzeczy. Czy mogę teraz zagrać? Rozwiąż zagadkę. Aha, to jest tego typu gra. O chuj.
W końcu! Dosłownie 10 minut mi to zajęło, prawie 10 minut. Jedna zagadka. Ja nie mogę. Nowa muzyka odblokowana, puzzle z przysuwanymi kawał... Zajebiście, chwila. Dobra. Ciśniemy dalej. Mam 10 biletów, czy ja mogę znowu w to zagrać? Nie ma opcji, nie ma opcji. Dobra, czy ja mogę... Znowu. Wygraj darmową wycieczkę do po fabryce pizzy Freddy'ego Fazbeara. No, wątpię, żeby ktoś tam chciał iść teraz. Nie to. To, dobra. Kolejna minigra. Co tutaj trzeba zrobić? Dźwiganie z helpusie. <laughs> Co to jest? <laughs> Co to było? Ej, ja chcę tam jeszcze raz. <laughs> Jeszcze raz, dawaj.
Dawaj dziesiątkę! Dobrze. <laughs> Nie mogę z tego. Nie. O, dobre. To było dobre. Dobra, kolejna rzecz do naprawienia. Piękne. Fast food, tak. Fast Food Invader. O. Nie pamiętam, jak ta gra się nazywała, ale no. Ale to kurwa wspomnienia. Ale Jezu, jak pamiętam, jak ja w to nawalałem. Ja autentycznie nie pamiętam, jak się nazywała ta gra. Super. Z elementu horroru przeszedłem na segment z minigierkami. Czy będą tu jakieś power-upy? Bo nie ukrywam. Chciałbym mieć szybszy speed strzelania. O nie, hamburgery teraz. Najpierw po tej stronie. Dobra, ile punktów muszę zebrać? Póki co na razie dobrze się trzymam, więc powinno chodzić o 10 tysięcy, może nawet o 100. No chyba, że tu na grze będzie boss. Dobra, nie spodziewałem się tego. Ale coś odblokowałem dzięki temu. Dobra. Czyli to tutaj leci. Spoko. A tutaj co odblokowałem? Pac-Man? Strzelaj do balonów kosmicznych. Okej, nie rozumiem sterowania. Jeszcze raz. Jeszcze raz, bo nic nie ogarnąłem. Jak się steruje? Ale ja się ruszam tym i jednocześnie się obracam. To jest confusing. Chwila.
Okej, czyli jak patrzę się w dół, to się obracam. A jak w górę... Dobra. W dół jak patrzę, to się zatrzymuję, a jak w górę, to lecę przed siebie. Na boki się po prostu obracam. Ja to rozgryzę, chwila. Nie dam za wygraną. Ale rekord pobiłem, dobra. Ja już nie mam, no nie mam już nic, żeby to naprawić, więc to wszystko, ale... Dobra. Tutaj tak samo, dobra. Przejdźmy do głównej części gry, czyli znaleźć śrubokręt, żeby uwolnić tego smarkacza. Tędy mogę przejść. Naprawdę tutaj nic nie ma? Tędy nie przejdę. Znalazłem zasilacz, co oznacza, że kolejną rzecz można zgarnąć. A do czego ten zasilacz? Na pewno nie do tego. Nie to, nie to, nie to. Tutaj. Dobra. A to co to będzie? Dostarcz pizzę. A, Chicken Road. Oj, za szybko. Dobra, jeszcze raz, na spokojnie. Aj. No i po co ja tak się śpieszyłem? Nic nie odblokowałem. No trudno, dobra. Później się tym zajmę. Czy to normalne, że od razu biorę i wszystko odblokowuję z tych minigierek? No tutaj co jest? Znowu Balloon Boy.
No, halo. Tak tam nie wskoczę. A, dostałem kulkę w żołądek. Jeszcze raz. No! Mamy to! A, do wyjścia! Do wyjścia! Prawie bym przyjebał. O Boże. Dobra, gdzie jest śrubokręt? Gdzie ja mogę go znaleźć? Gdzie ja mam się przejść? Gdzie jest śrubokręt? Gdzie są narzędzia, się pytam. Okej, dobra. O co chodzi? Tak autentycznie, o co teraz chodzi? Tam nic nie ma. Tam wejść nie mogę. Czy mogę? Wystarczyło się spytać. Zanim ci powiem, do czego go potrzebujesz. Jeśli spróbujesz włamać się do starych automatów, które cię uprzedzi... Co? Czemu ja to pominąłem? Nie, siodełko w moim rowerze jest luźne. Och tak, trzymam jeden w piwnicy, ale najpierw musisz coś dla mnie zrobić. Między nami nie płacę za wywóz śmieci, zapomniałem wyrzucić worek w młynie wcześniej. Idź wyrzucić te śmieci, dam ci klucz, gdy wrócisz. Och, ale weź tę latarkę, na zewnątrz robi się dość ciemno. Już jest ciemno, ze względu, że tu przyszedłem w nocy. Dzięki, ale bateria jest wyczerpana. Pogrzeb w śmieciach, jeśli się skończy, znajdziesz coś. Super, zajebista porada. Dawaj mi te śmieci, idziemy. Wystarczyło podejść po prostu do typa. No XD.
No cóż. Głupota nie boli, czyż nie? Ale ogarnąłem minigry. No, pułapka na szczury. Ciekawe. Coś tu jeszcze jest? Chyba nie. Dobra. Wyrzuciłem ci śmieci, w nagrodę żądam od ciebie śrubokrętu. Nie to. Gotowe. Dzięki, dzieciaku, uratowałeś moje bolące Przeczytałem bolące dupsko. <laughs> To już moja wina. Trzymam narzędzia w piwnicy, użyj tego klucza, bym się tam dostać. Zakładam, że te klucze też działają w kilka lat wcześniej. Dobra, piwnica, piwnica. To nie tutaj, czy to jest za backstage'em? Of course, że tak. Ale śmieszna latarka. To coś jest zbyt zardzewiałe, żeby użyć. Wygląda na to, że leży tu od dziesięcioleci. Okej, czyli nie ma sensu korzystać z wentylacji, już wystarczająco dużo czasu spędziłem u Jeffa. Dobra, ale rozejrzeć się zawsze można. Kolejna bateria, spoko. No to dobra. Wyłączymy latarkę, żeby baterii nie marnować i lecimy z powrotem. Do tego dzieciaka, który już tam spędził nie wiadomo ile. Ach. Poczekaj, jeszcze takie dwa łyki. Może trzy. Nie no, dobra. Dobra, na razie i tak tutaj nic nie ma, więc no. Idziemy do piwnicy.
To jest alarm. Kostium Fryderyka. Dokładnie to, czego potrzebuję. Spoko. Czy mogę tutaj już wentylację... Nie mogę z wentylacji korzystać. No cóż, dobra. Nie ma co i przedłużać, lecimy uratować tego dzieciaka. Wyłączmy to. I to jest moment, w którym chyba coś tutaj za chwilę przyjdzie, czy co nie? W końcu ten... Zaryzykuję i pobiegnę. Chodź, uratuję cię. Długo nie czekałeś, prawda? Uff, dzięki, myślałem, że będę tam uwięziony na zawsze. W jednej chwili rozmawiałem z przyjacielem, a potem... Och, to brzmi jak on, może być w niebezpieczeństwie. Chodź, możemy go razem znaleźć. Nieważne, wynośmy się stąd. Czekaj, szukam mojego taty. Nie widziałeś wysokiego mężczyzny w niebieskiej koszuli, prawda? Masz na myśli dorosłego? Nie, nie widziałem. Słuchaj, człowieku, chciałbym ci pomóc, ale... Nikogo tu nie ma. Pająki. Dobra, czyli teraz muszę się bać o to, żeby nie bić za głośno. Już nie mogę tak swobodnie biegać. Trudno. Dobra, wyszedł. Mogę? Nie mogę. Nie ma go już tutaj. Dobra, czy mogę tą kratę wentylacyjną w końcu odkręcić? Mogę, dziękuję. Gotowe, powinno się teraz otworzyć. Wchodzimy. Czy mogę teraz? Nie chcę. Nie, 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 nie. Wejdź tam jeszcze raz. I teraz...
Okej, dobra. To przechodzi tutaj. Mogę tędy wejść? Nie mogę. Jak to drzwi są kurwa zamknięte? To jak on wyszedł stamtąd? Dobra. Czyli niepotrzebny tędy w sumie, dobra, potrzebnie, bo potrzebnie, bo chociaż wentylację sobie odblokowałem. Dobra, teraz otwieramy i spierdalamy, tak jak nasze zadanie mówi. Ale przycięło. Dobra. Nie miałem dużo czasu, żeby szukać taty, ale muszę najpierw wymyślić lepszy plan. Przepraszam, tato, dbaj o siebie, dopóki nie wrócę. Dobra. Dzień drugi. Możesz sprawdzić. Nie! Och, czy to wszystko był tylko sen? Chyba powinienem wstać. Już wstałeś. Dobra. Mogę pogłaskać kotka? Halo? Nie ma czasu. Nie ma potrzeby używać latarki. Ja nie chcę używać latarki, chcę pogłaskać kota, proszę. Dostałem info, że mogę to zrobić. No, a, idź pan. Dobra. Aha, czyli dobra, czyli mój ekwipunek się jakby nie kurczy. Kurczy, Jezu. Nie ma limitów. Mogę mieć przedmiotów, ile chcę. Okej. Dobra. Uuu, dobra, nie ma co. Ja już tu siedzę z godzinę. I powiem tylko tyle, no zajebista gra. Naprawdę. O dziwo, że oglądałem ją raz, to ja nic nie pamiętam, a zesrałem się dwa razy mocniej niż, nie wiem, przy samym Security Breach czy przy Secret of the Mimic. Zajebiste, dobra. Ja kończę. Było miło. Żegnam. Do następnego.